Chodźcie, chodźcie! Szybciej! Możecie się pospieszyć? Ignacy, jasna cholera, zaraz się spóźnimy. Gdzie jest Ludwik?
Dobra, możemy jechać. Nie tak to miało wyglądać.
Zgadza się, nie tak. Ale skąd mieliśmy wiedzieć, że pojawi się ten pyszałek i podbije cenę?
To nie tylko pyszałek spadł nam na głowę, ale to całe pieprzone Albrecht Company, czyli gigant spalania śmieci. Rozumiesz? Mam nadzieję, że uda nam się to załatwić, bo zaraz zamiast ekofabryki i zielonej szkoły to będziemy wąchać hałdy z odpadami.
Wszystko było idealnie zaplanowane, ale na pewne rzeczy nie mieliśmy wpływu.
Mogliśmy się wycofać, kiedy był jeszcze czas, a teraz to możemy wszystko stracić.
Ignacy, czy ty mnie o coś obwiniasz? Bo mam wrażenie, że...
Spokojnie, spokojnie. Zaraz wypłacamy kredyt, tak? Później odbieramy maszyny, potem płacimy ostatnią transzę za halę. Mamy jeszcze 3 dni. Mamy już 20 pracowników prawie ogarniętych. Jeszcze 2 tygodnie i zaczynamy pracę. Proste.
Cały czas jest niby prosto, mi już niedobrze od tych zakrętów.
Przestań. Za chwilę przynajmniej na moment będziemy bogaci. No Mania, na co czekasz?
Mhm. Wiem, wiem. No a tam. Wtedy to był moment nieuwagi. Tak, złożyłem je przedwczoraj. Ale myślisz, że tak szybko to rozpatrzą? <laughs> No tak. Ten to ma wszędzie dojścia. No ale i kosztuje. Musiałbym jeszcze papiery zawieźć do notariusza. Aha, tato. Po co nam ten kawałek lasu? Niech go sobie weźmie ta przybłęda. Zaoszczędzilibyśmy. Okej, dobra. Nie było pytania. Nie, na razie. Sierżant, pojedziesz do Fogielmana, zostawisz mu papiery. Dokładnie te same. Tak, nie dyskutuj. Dokładnie. Powiesz mu, że pan Konrad uprzejmie prosi, żeby zajął się tym natychmiast. No, zrozumiano? To czekam później na relację.
Mówiłem, że proste i że przez chwilę będziemy bogaci.
A gdzie masz jakieś dokumenty?
No, jutro pojedziemy do notariusza i maklera.
Mania, gdzie są jakieś dokumenty?
Zablokowali nam wypłatę kredytu. Nie mamy kasy.
Jak nie mamy kasy? Przecież umowę, którą podpisywaliśmy w zeszłym tygodniu.
Zablokowali nam wypłatę kredytu i anulowali umowę. Tymczasowo.
Cholera jasna! Wiedziałem, że coś wisi w powietrzu. Oczywiście ten gnojek nie mógł odpuścić.
Zamknij się, Ignac. Jak anulowali?
No skąd mam wiedzieć dlaczego? Dostaniemy odpowiedź na piśmie. <laughs> Do 14 dni.
Wobec tego chciałbym zapytać, co robimy. Ale to chyba bez sensu.
Hotwerdomy, przestań pieprzyć i daj mi pomyśleć. Przez pierwsze 3 dni mamy jeszcze prawo pierwokupu. Dajcie mi ochłonąć. Zresztą wszyscy musimy ochłonąć, a potem pomyślimy. Dobra. Ja jadę do mamy, bo muszę zabrać muszę zabrać parę rzeczy. Wysadzę was po drodze, a jutro o 16 widzimy się pod halą.
Przecież masz klucze. Po co dzwonisz? Co ja ci mam za każdym razem latać otwierać? Wiesz, że zamek jest zepsuty.
Chcę sprzedać dworek.
Jest twój. Mieszkasz tam. Możesz zrobić, co zechcesz.
Ja wiem, że jest mój, ale wiesz też, co było zapisane w testamencie ojca.
Wiem. Potrzebna jest moja zgoda.
Podpiszesz?
Wiem też, że ten dworek należy do naszej rodziny od pokoleń.
Ale to nie jest mój kaprys. Wstrzymali nam kredyt, grunt nam się pali. Potem go odkupię.
Ty naprawdę wierzysz, że będziesz robić papier z plastiku? Że ten twój Janek jest jakimś geniuszem?
Mamo, Janek złożył dokumenty patentowe. Lada dzień będziemy mieli świadectwo.
Teoria, teoria, teoria.
Poza tym, ja naprawdę nie chcę zawieść tych ludzi. I to głównie o to chodzi.
Całe życie słyszę te hasła.
Mamo, około 100 rodzin dostanie bardzo dobrze płatną pracę. Większość z nich to są rodziny wielodzietne. A my solidny zysk.
A w gazecie stało, że 50.
A w gazecie stało, że ojciec był Niemcem, a nie Holendrem. Podpiszesz? Dobrze, poczekam. Żaden kłopot. Jasne, nie ma problemu. Czy pamięta pan, jak 2 lata temu składaliście ofertę kupna dworku Mimi przy Alei Kasztanowej? Mogę wysłać wycenę, która była wtedy robiona. Aha, okej. Czyli oferta może być aktualna? Nie, nie, nie możemy czekać. Jutro rano, tak. Taki jest warunek. Dobrze, dobrze, może być.
Marianna! Gdzie ty się podziewałaś?
Mamy fabrykę, ale nie mam teraz gdzie mieszkać.
Chodź. Chodź.
Zniszczę cię, ty suko, zniszczę cię, spalę tę twoją fabryczkę, ciebie i tego twojego gryzi piórka. Jeszcze mnie popamiętasz, zobaczysz. Spalę to wszystko. <clears throat> Mówię ci, pakuj się, pakuj się.
Kto to?
Konradek dzwonił.
Konradek? A co chciał?
W zasadzie nic takiego. Życzył powodzenia w nowym biznesie.
To miłe z jego strony.
Ano.
Wow, nie wierzę. <laughs> Czyli mamy naszą fabrykę.
Fabrykę i zieloną szkołę.
Nie wiem, po co ta szkoła, no ale dobra.
Ty to zawsze masz jakieś ale.
A, bo mi zależy.
Ale jak jej się udało tak szybko odblokować kredyt?
Jak odblokować? Co odblokować? Przecież sprzedała dworek.
Ale jak to dworek?
No, normalnie, dworek.
Jak mogła sprzedać dworek? Przecież to był jej dom.
Widocznie tak chciała.
Ja nie żyję dla czasu, to czas jest dla mnie, choć ciągle upływa nieubłaganie. Ja nie żyję dla czasu, to czas jest dla mnie, choć ciągle upływa. Wielu mówiło mi, że za późno na film, w którym odegrać mam rolę swą. Tą jedyną ze snu, w którym piękno i styl, tam gdzie sztuka uściśnie mi dłoń. Ty o tym dobrze wiesz, ja o tym dobrze wiem, to wszystko ma sens, dlatego że ja nie żyję dla czasu, to czas jest dla mnie, choć ciągle upływa nieubłaganie. Ja nie żyję dla czasu, to czas jest dla mnie, choć ciągle upływa nieubłaganie, niepowtarzalnie. Nie żyję dla czasu. Dla czasu. Ja nie żyję dla czasu, to czas jest dla mnie, choć ciągle upływa nieubłaganie.